Jeszcze nie. No to uwaga, może do trzech razy sztuka, bo szukamy dalej w takim razie. Ty też poszukaj jakiejś propozycji, jakiejś odpowiedzi, bo jeżeli wpadniesz na dobry pomysł, no to proszę bardzo, dwieście złotych powędruje do ciebie. A z której koperty? A może się dowiemy teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki uśmiech?
Szyderczy?
Szyderczy. Nie, jeszcze nie, tego akurat nie mamy, to szukamy dalej w takim razie. Ty też poszukaj, mam nadzieję, że szybciutko uda ci się wpaść na doskonały pomysł, który znajduje się w którejś z naszych dziesięciu kopert. Coś ci przychodzi do głowy? Mm, uśmiech, uśmiech. Jaki jeszcze ten uśmiech może być? Zastanów się, zastanów się. Popatrz w lustro może, jakąś minę zrób. No i wtedy przyjdzie ci na myśl, jaki może być ten uśmiech. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Jaki może być uśmiech?
Zalotny.
Zalotny. I jeszcze tego nie mamy tutaj, ale dobrze, może być zalotny jak najbardziej. Kto ma jeszcze pomysł? Może właśnie ty. Może właśnie teraz wpadłeś na dobrą propozycję. Coś zaświtało w głowie. Dzień dobry.
E, Uśmiech, dzień dobry, uśmiech hollywoodzki.
Ja... Uśmiech hollywoodzki. Tego nie mamy, ale dobry pomysł, bardzo ciekawy, bardzo interesujący. Szukamy dalej kolejnych propozycji. Ty też poszukaj, bo masz szansę na zdobycie dwieście złotych za każdą kopertę, czyli w sumie dwa tysiące do wzięcia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki uśmiech?
Dziecka?
Uśmiech dziecka. Tego akurat nie mamy, ale szukamy dalej, dobrze? Poszukajmy y, czegoś jeszcze. Ty też poszukaj, zastanów się, co y, jeszcze przychodzi ci do głowy, co ci jeszcze przychodzi na myśl. Myślisz uśmiech i co może być? Słuchajcie, jest siódma rano. Większość osób jeszcze śpi, więc spróbuj, bo konkurencja zdecydowanie mniejsza. Bardzo łatwo trafisz do studia, tobie też się uda za momencik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, jaki uśmiech?
Może od ucha do ucha?
Haha, od ucha do ucha, tego nie mamy akurat, ale dobrze, szukajmy dalej w takim razie. Jaki jeszcze może być uśmiech? Pojawiło się już parę propozycji. Każda taka propozycja przybliża cię do tej dobrej odpowiedzi. No bo wyeliminowaliście już parę różnych haseł. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, jaki uśmiech?
Słoneczny.
Słoneczny. No jeszcze nie słoneczny, ale szukamy dalej. Ja się słonecznie bardzo mocno uśmiecham, a ty zastanów się, jaki właśnie ten uśmiech może jeszcze być. Co ci przychodzi na myśl? dwieście złotych za hasło z koperty. Mam nadzieję, że za momencik właśnie tobie uda się trafić się w dobrą odpowiedź. W której kopercie kryje się twoja odpowiedź? Jak myślisz? Tam. No, no, zobaczmy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, jaki uśmiech?
Tajemniczy.
Tajemniczy. Tajemniczego jeszcze nie mam, jeszcze nie. Ale jaki może być jeszcze ten uśmiech? Na pewno wszystkie te odpowiedzi znasz, to na sto procent, to od razu mówię. E, tylko chodzi o to, żeby wpaść na ten dobry trop. Dzień dobry.
Halo?
Halo?
Dzień dobry, jaki może być uśmiech?
No oczywiście, że rados, radosny.
Radosny, jeszcze nie, jeszcze nie, ale na pewno za chwilkę ktoś, może właśnie ty, radośnie się uśmiechniesz, kiedy powiem, że wygrywasz nagrodę, dobrze? No to uwaga, uwaga. Dzień dobry.
Y, Dzień dobry, szeroki uśmiech.
Szeroki. Jeszcze nie, jeszcze nie, szukajmy dalej. Zastanówmy się, co jeszcze może być. Ty się zastanów, bo jestem przekonana, że wiesz doskonale, jakie tutaj mogą się kryć odpowiedzi. Jest ich dziesięć. dziesięć szans na to, że trafisz w tę dobrą, słuchaj. No, może już za momencik. Może teraz? Może teraz coś ci przyszło do głowy? To doskonale, to bardzo proszę. Zgłoś się, odszukaj otwartą linię. Mam nadzieję, że za momencik się usłyszymy i... No i usłyszysz, że dwieście złotych wędruje do ciebie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, jaki uśmiech?
Nieszczery.
Jeszcze nie, tego akurat nie mamy. Dobrze, słuchajcie, zróbmy tak. Yy, trzysta złotych za kopertę. Od tej pory taka nagroda, stawka wzrosła. Proszę bardzo, trzysta złotych za hasło z koperty, czyli mamy trzy tysiące złotych. Ty masz ten, kto wymyśli ten kolejny owoc, naprawdę będzie mistrzem tej rozgrywki, jak najbardziej. No, słuchajcie, czy komuś się jeszcze to uda? Może ktoś miał do czynienia, że tak powiem, z takim owocem, jadł taki owoc, widział, wie jak wygląda. No to świetnie, to tym bardziej, tym bardziej. Przywołajcie sobie na myśl wszystkie owoce, które gdzieś tam kiedyś się pojawiły, prawda? Kiedy, których miałeś okazję skosztować, albo które bardzo byś chciała zjeść. No. Hmm. Słuchajcie, dobrze, zróbmy w takim razie tak, ponieważ to jest chyba faktycznie bardzo, bardzo trudne. A już piątek, nastroje weekendowe, może nie wszystkim chce się skupiać i myśleć. To zróbmy tak. Ja proponuję jeszcze jeden dodatkowy tysiąc złotych. Cztery tysiące złotych, proszę bardzo. Cztery tysiące złotych za tę jedną propozycję. Poproszę jeszcze o tysiąc, żebym mogła tutaj pokazać, że one są przygotowane. O, dziękuję bardzo. Dokładamy. Proszę. To cztery tysiące są w zasięgu twojej ręki. Jeżeli w zasięgu ręki jest również telefon, to to można wszystko pięknie połączyć i za chwilę usłyszysz, cztery tysiące należą do ciebie.
A! W tym momencie przyszedł mi do głowy ten owoc. On jest. I proponuję pół tysiąca, ale za owoc z trzema literami A. Trzy razy A. Trzy razy A. Słuchajcie, trzy razy A. Teraz. Nowa zasada, nowa zasada, słuchajcie. Kolejny owoc to skreślamy. Oczywiście owoc, tak? Owoc. Trzy razy A. Trzy razy A. No. No proszę, i jest. Dzień dobry.
Ananas.
Tak jest. I teraz dobrze, jak najbardziej. Pół tysiąca dla pani. Zapisujemy. A na nas. Słuchajcie, no to ten ananas to była prosta sprawa, no bo mm, okej. Ale czy ktoś znajdzie następny owoc? Jeżeli tak, to daję tysiąc złotych. O! I to się nazywa nagroda. Tysiąc złotych gwarantowane. No i pytanie, czy coś jeszcze uda się znaleźć? Czy coś się jeszcze uda znaleźć? Owoc z trzema literami A, ale nie ananas już, tylko coś nowego, coś innego. Hmm. Teraz mamy
Może nawet masz kogoś znajomego, kto ma tak na imię. Mam nadzieję, że już za chwilę, już za moment usłyszę telefon z prawidłową odpowiedzią i pół tysiąca złotych to będzie twoja nagroda. W takim razie, kto ma osiemnaście lat, kto dysponuje telefonem albo stacjonarnym, albo komórkowym, w tym momencie, w tym momencie włącza się do gry. Dosyć wczesna pora, ale pomyśl sobie, idzie weekend akurat. Dzisiaj wstałeś rano, jesteś przed telewizorem, halo?
Anna.
Anna. Jeszcze nie, jeszcze nie, zapisuję, nie Anna. I tak sobie zerkasz tutaj, co ja zapisuję. Yy, masz pomysł dotyczący imienia żeńskiego z N? To zapraszam. Dzień dobry. Witam, ja zapisuję. Ale proszę spróbować raz jeszcze. Może kolejny telefon. Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Halo. Tak, dzień dobry.
Jaka odpowiedź?
E, może Justyna?
Proszę pani, też nie. No też z przykrością muszę powiedzieć, że to nie jest odpowiedź z koperty. Justyna zapisuje, ale gramy dalej. Nie poddajemy się. Jeszcze, jeszcze na pewno znasz jakieś imiona, w którym występuje ta spółgłoska. Spółgło...
Oj, oj, no i sobie nie porozmawiamy. I czekam na kolejne zgłoszenie, na kolejny telefon. Kto tym razem? Pół tysiąca złotych czeka. Już tutaj część imion została wykluczonych. Jeśli masz osiemnaście lat, jest, jeśli jesteś osobą pełnoletnią, możesz włączyć się do gry. Masz szansę. Te pieniądze mogą być twoje. Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, Grażyna.
Grażyna. Proszę pani, nie. No niestety nie. Nie Grażyna. Słuchajcie, myślałam, że znacznie łatwiej nam pójdzie z tym konkursem. No to w takim razie siedemset złotych zaproponuję. siedemset złotych dla osoby, która powie mi, jakie imię ukryło się w kopercie. Dzień dobry. I kolejny nie. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w ten ostatni dzień tygodnia. Dzisiaj po raz ostatni się spotykamy w Granie na śniadanie w tym tygodniu. Zapraszam do wspólnego, do wspólnej zabawy. Szukamy dzisiaj imion żeńskich z N. Tutaj, a to konkretnie tego jednego.